Siema, z tej strony M K. Dzisiaj będzie powrót do początków. Film mówiący o tym, jak ja podmieniam wodę i dlaczego tak podmieniam wodę. Ostatnio spotkałem się z kilkoma moimi znajomymi, czy, czy też pisałem, czy, czy rozmawiałem przez Skype'a z różnymi osobami, bo przez yy, pewien okres nie miałem czasu na to i, i gdzieś tam głównie na wyjazdach, czy, czy właśnie przez Skype'a mogłem porozmawiać. I okazuje się, że sporo osób nadal podmienia wodę, tak, że najpierw sobie napuszcza gdzieś do odstania, a sporo osób podmienia wodę tak jak ja. I zobaczycie, co ja robię, jak ja podmieniam tą wodę i będę też mniej więcej opowiadał, dlaczego ja sobie na to pozwalam w taki sposób, bo niektórzy zaraz zaczną się wydzierać, że to jest czysta herezja i że tak robić nie wolno. Ja powiem tylko tyle, że od początku, kiedy mam to akwarium, tylko przez pierwsze dwie, trzy podmiany odkładałem wodę do odstania, a w tej chwili podmieniam takim sposobem, jak to robię do tej pory i, i jak zaraz Wam to pokażę. Najpierw spuścimy wodę. Ja już tutaj jedno wiaderko opuściłem, mam naszykowane. Zaraz zrzucę jeszcze jedno czy, czy dwa wiadra i zobaczycie też mniej więcej na długości całego, na wysokości całego akwarium, ile ja tej wody ściągam naraz w trakcie jednej podmiany. Wody szum. Hm. Dobra. Ściągnąłem, myślę, z dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent wody, które miałem w akwarium. I taką podmiankę stosuję raz na dwa tygodnie. Nie robię tego częściej z braku czasu, ale też nie mam potrzeby, żeby podmieniać tutaj wodę raz w tygodniu. Ja się bardzo naprawdę pilnuję, jeżeli chodzi o karmienie ryb, żeby mi resztki mm, tutaj pokarmu nie zalegały na dnie. Po to też mam y, kilka zbrojników. Y, dokładnie mam y, trzy zbrojniki niebieskie, jeden to albinos i y, trzy w tej chwili kirysy pandy, jakiegoś jednego węgorka, który mi gdzieś tam pod nie też e, śmiga i dojada resztki, które gdzieś się tam znajdą. A po co podmieniamy w ogóle wodę w akwarium? No po to, żeby pozbyć się związków amonowych, tak? Amoniaku czy tej grupy amonowej, która, która gdzieś w akwarium się wytworzy, i y, azotynów, tak? Azotyny to jest ta mm, pierwsza grupa, której nie powinniśmy mieć tak naprawdę, albo bardzo znikomą ilość w akwarium. Y, mówię tutaj inaczej, to jest N O dwa, tak? Które badamy testami i, i one powinny zniknąć gdzieś, myślę, po dwóch, trzech tygodniach w akwarium, a później się powinny pokazać azotany, tak? Czyli N O trzy, to już e, są te e, azotany są mniej szkodliwe dla, dla ryb czy mm, dla krewetek i e, część roślin z nich korzysta. Dlatego, dlaczego mówię część? Ponieważ e, okazało się, jest około, z tego co mi się udało wyczytać, siedemdziesięciu gatunków roślin, które wolą, przyswajając w ogóle azot, wolą korzystać z tej grupy N O dwa, czyli z azotynów, a nie azotanów, czyli N O trzy. Oczywiście no, większość roślin chyba jest taka, która po prostu przyswaja azot właśnie jako N O trzy i potrzebuje go też, dlatego jakby całkowite wyeliminowanie tego związku z akwarium mogłoby spowodować zatrzymanie wzrostu roślin, ale zaś ich większa ilość, powyżej tam powiedzmy pięćdziesięciu miligramów na litr, na pewno zaowocuje glonami i no już kolejne wyższe stężenia są groźne dla y, zwierząt akwariowych. Nie mówię o, a, mówię tutaj o azotanach, tak? Nie o azotynach, czyli N O dwa, które y, stężenie chyba jeden, półtora miligrama na litr potrafi już zabić krewetki i chyba ryby też by pozabijało. Ja mam w granicach zero przecinek dwa miligrama na litr, jeżeli chodzi o azotyny, a azotanów mam w granicach czterdziestu miligramów na litr. Tak to u mnie się kształtuje i to jest przed podmianą. To jest, to są wartości przed podmianą. Po podmianie azotyny u mnie są niewykrywalne, przynajmniej test tego nie wykrywa Zooleka, a azotany, czyli N O trzy, jest w granicach dwudziestu miligramów na litr. Może tam dwudziestu pięciu, bo ja tak jak mówię, yy, ja mam te Zooleka testy, bo ja potrzebuję bardzo dużej różnicy w kolorach, jeżeli chodzi o skalę, bo nie wiem, czy kiedyś już Wam o tym mówiłem, ale ja rozpoznaję tylko kolory podstawowe, więc jeżeli ja widzę koło siebie jasny pomarańczowy i ciemny pomarańczowy i wszystkie kolory na skali są pomarańczowe, to dla mnie to jest jedno i to samo, tak? Pomarańczowy i koniec. <laughs> Ja lubię, lubię po prostu testy, które się zaczynają od czerwonego do czarnego, tak? Czy tam od białego do czarnego i po kolei mamy jakiś zielony, niebieski. Oczywiście takich testów nie ma, ale ja szukam po prostu testów, gdzie skala jest bardzo zróżnicowana. Dobra, resztę powiem, jak już zacznę dolewać wody. Dobra, woda sobie tam szumi, a my idziemy do mojej łazienki, bo tu będziemy podłączać szlaufa z wodą. Najpierw muszę odkręcić tutaj tą słuchawkę, Dajcie mi chwilę. Jak widzicie, mam tutaj po prostu słuchawkę wykręcaną i, i w szlaufie mam tutaj yy, taką przejścióweczkę pod szlaufa. Zacisnąłem sobie, żebym mógł to po prostu skręcić. Zaraz to skręcę i Wam pokażę. No i cóż dalej? Yy, ponieważ ja mam to szczęście, <laughs> że mam baterię ze, z, z słuchawką tutaj z dołu, więc ja wodę na, na tym drugim końcu tu już oczywiście podłączyłem. Wyrzucę sobie tylko tędy yy, przewodem. On się musi napełnić, zanim tutaj nam woda tędy poleci. I też trzeba sprawdzić, czy gdzieś nie jest ściśnięty na dole. Ok, dobra. Yy, tutaj jest sobie woda. Ale zanim to zrobimy i zanim zaniesiemy ten przewód do akwarium, sprawdzam po prostu temperaturę, czy jest mniej więcej taka sama, jaka panuje u mnie w akwarium, i sprawdzam to na rękę. Nigdy tego jakoś inaczej nie sprawdzałem. Nie miałem też potrzeby tego inaczej sprawdzać. Generalnie powiem Wam, że moje ryby się chyba przyzwyczaiły do takiej podmiany. Tutaj pewnie sporo osób mnie zhejtuje, że jak tak można, ale ja tak podmieniam. Słuchajcie, jeszcze żadna ryba z tego tytułu mi nie zdechła. I tyle. Dobra, idziemy wrzucić szlaufa do akwarium. No dobra, szlauf już jest w akwarium, więc ja już nie będę wracał do testów, ale powiem Wam jeszcze parę słów, po co ja podmieniam wodę. A podmieniam ją po to, żeby zmniejszyć ilość fosforu w akwarium. Ja mówię zmniejszyć, dlatego że u mnie woda kranowa ma zero przecinek dwa miligrama na litr. Są tacy, którzy mają zero, są takie osoby, które mają nawet dwa miligramy na litr, jeżeli chodzi o wodę kranową. A ja mam sztucznie nawóz jako fosfor, więc jeżeli mam go za mało w akwarium, to sobie go po prostu podam osobno. Ale po co obniżam? Po to, dlatego obniżam, że ilość fosforu, znaczy zbyt duża ilość fosforu w akwarium może nam spowolnić albo zakłócić proces nitryfikacji. Chodzi o to, że fosfor zbiera się na dnie przy żwirze i bakterie nitryfikacyjne, które są w żwirze, nie mają takiego swobodnego dostępu do wody bogatej w związki amonowe czy azotowe, chyba tak to się powinno powiedzieć. No i ten proces nitryfikacji jest, no mówię, spowolniony bądź zakłócony. Dlatego mówię, zbyt duża ilość fosforu w akwarium nie jest dobra, no ale zbyt mała też nie, bo wtedy możemy mieć no, zieloną wodę przy jakichś tam sprzyjających warunkach. Ale, ale nie o tym dzisiaj. Po co jeszcze zmieniam wodę? Po to, żeby zwiększyć twardość węglanową. Ja mam roślinne akwarium i wodę dość miękką i u mnie ten węgiel jest dosyć szybko wypłukiwany, więc dla mnie twardość węglanowa jest dosyć ważna, jeżeli chodzi o, o moje akwarium i nawet jeżeli będę lał dużo karbo, podawał C O dwa, to te rośliny nie będą tak szybko rosły, jeżeli na przykład zaprzestanę podmian, tak? No bo woda nie będzie twarda i, i tyle. Dobra, jeżeli chodzi o twardość węglanową, to jest sprawa jasna, ja się tutaj gdzieś rozwodził nad tym nie będę, ale zaraz muszę uciąć film, bo, bo widzę, że akwarium się dopełnia, więc zaraz będę to przerywał. To ostatnią rzeczą jeszcze, jaką powiem, to yy, na co jeszcze może nie tyle co daje podmiana wody, ale na co zwrócić uwagę w trakcie podmiany wody. Na to, żeby temperatura nie spadła bądź nie wzrosła więcej niż cztery stopnie. Yy, może to dużo, ale dla mnie to jest taki próg graniczny. Yy, wiem, że możemy mieć problemy z chorobami ryb i tak dalej przy drastycznej zmianie temperatury, ale mi też chodzi o to, żeby proces nitryfikacyjny się nie zatrzymał. Jeżeli zmienimy tą temperaturę za szybko, no to bakterie umrą, oczywiście pojawią się nowe, ale żeby one się zaczęły rozwijać i ten proces nitryfikacji był pełny, po prostu potrzeba czasu. Ucinam, lecę.
No dobra, <clears throat> wróciłem, to by było na tyle. Trochę się nagadałem <laughs> o, o mojej podmianie wody, ale myślę, że komuś się przydadzą te informacje. Jeżeli możecie, to piszcie gdzieś tam w komentarzach, co myślicie o takiej podmianie wody i, i czy też ją stosujecie, czy, czy sobie pozwalacie na, na taką podmiankę wody, czy nie. Bo wiem, że ostatnio bardzo dużo osób po prostu no, pozwala sobie na podmianę wody prosto z kranu, a część jednak musi jeszcze ją odstawiać do odstania, tak? Więc tak jak mówię, jeżeli macie jakiekolwiek porady, komentarze, bardzo chętnie zapraszam do podzielenia się swoją wiedzą. Ja chętnie wysłucham i czegoś się nauczę. To by było na tyle. Siema.